Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wykonać makijaz w fioletach, takie dość jesienne kolorki, aczkolwiek z mocno rozświetloną dolną powieką w odcieniach błękitu, które bardzo mi przypominają lato i taki kolor morza. Cieni będę używała z paletki BH Cosmetics 4th Edition oraz kilku z Makeupgeek. To zobaczycie sobie w trakcie tutorialu, będę pokazywać, których cieni używam i dokładnie tłumaczyć, co po kolei robię. Natomiast na ustach mam dzisiaj konturówkę z Specyfy Cosmetics w numerze 010 Nude oraz szminkę Pure Color Lipstick w odcieniu 012 Kärtnerstrasse. I jest to taki bardzo ładny kolorek nude. Także jeżeli jesteście ciekawe, jak go wykonać, zapraszam do oglądania dalej. I jak zwykle zaczynamy od zabezpieczenia powieki bazą. I ja dzisiaj użyję bazy ArtDeco. Pokryję nią całą powiekę. I zacznę teraz od cielistego cienia. I ja tutaj mam cień, który sobie wytopiłam z paletki z pojedynczych cieni Hean, taki po prostu cielisty, matowy cień. I nakładam go sobie na taki mocno puchaty pędzelek. I omiatam tutaj przestrzeń pod łukiem brwiowym. Tu, gdzie nie chcę, aby cienie miały bardzo mocną pigmentację, tylko aby stworzyć taką mgiełkę koloru. I również tutaj zabezpieczam sobie powiekę dolną. I teraz będę używała tej samej mieszanki cieni co zawsze i będą to cienie z Makeupgeek. Peach Smoothie, następnie troszeczkę ciemniejszy Creme Brûlée. I dzisiaj wyjątkowo bardziej sobie ocieplę załamanie powieki, aby to przejście było jak najbardziej płynne i dodam sobie cienia Mango Tango. Nie widać tego tutaj, ale on ma piękny złoty połysk. I będę używała mojego nowego miętowego pędzelka z Zoeva 227 Lux Soft Definer. To jest taki puchaty pędzelek i nim będę zaznaczać załamanie powieki.
Teraz pędzelek sobie zmienię na taki odrobinkę bardziej precyzyjny, również puchaty pędzel. I będę używać kolejno tych dwóch ciemniejszych cieni Creme Brûlée oraz Mango Tango. Ok, i mamy takie ładne przejście już na powiece. I teraz biorę sobie kolejny pędzelek. On jest brudny, ponieważ przed sekundką go używałam do zrobienia makijażu na tym oku. Będę używać paletki jednej ze 120 cieni BH Cosmetics 4th Edition. I będę używała sobie tych dwóch tutaj cieni. Będę je mieszała, ponieważ ten troszeczkę się osypuje i on daje mniej koloru, wyblendowuje się bardziej na taki szary kolor, natomiast ten daje taki fajny, delikatny kolorek. I będę sobie przyciemniać tak tutaj zewnętrzny kącik oraz załamanie powieki, przede wszystkim tutaj w zewnętrznym kąciku się skupię. I pamiętajcie, aby nie nakładać podkładu, bądź jeżeli nałożycie podkład, to tutaj sobie zrobić pudrem taką kołderkę, ponieważ niektóre cienie mogą Wam się osypywać, a nie chcemy, aby one zrujnowały nam makijaż twarzy. I pamiętajcie o tym, by dobrze otrzepać pędzelek, zanim zaczniecie cień nakładać. I lepiej zawsze dołożyć parokrotnie cienia i dobrze go rozetrzeć, niż nałożyć raz, a za dużo. Dlatego stopniowo będę go tutaj dokładać i budować ten kolor, który chcę otrzymać.
Jeżeli troszeczkę to za mocny Wam wyszedł ten cień, po prostu wróćcie sobie do pędzelka, tak jak ja przed chwilką wróciłam do tego, którym rozcierałam cień cielisty i później pozostałe cienie. Wracajcie sobie do nich i blendujcie na tak zwaną zakładkę. Cienie będą się lepiej trzymać i blendowanie będzie o wiele ładniejsze, bardziej precyzyjne, bardziej dokładne, niż gdybyście tego nie zrobiły. I teraz płaskim pędzelkiem, również Zoeva, jest to 234 Lux Smoky Shader. To jest taki płaski, syntetyczny pędzelek. Będę nakładała cień, który będzie grał główną rolę w tym makijażu. I to jest ten tutaj taki piękny, bardzo mocny, wyrazisty fiolet. Tłaczam go przede wszystkim właśnie w środek powieki. I wracam do ciemnego cienia i ponownie sobie pogłębię załamanie. Tym razem mieszam ten najciemniejszy cień z tym, który przed chwilą nakładałam. Staramy się, żeby to przejście było jak najbardziej płynne. Kiedy już osiągniemy ten cel, sięgamy po taki bardzo precyzyjny pędzelek. On tutaj jest brudny błękitnym cieniem, natomiast dokładne wytarcie go po prostu wystarczy. Widać, że on nie brudzi. Jest to Zoeva 230 Lux Pencil i będę nim nakładać rozświetlający cień w wewnętrznym kąciku. Jest to L'Oreal Color Infallible 001 Time Resist White.
To jest taki przepiękny, mega napigmentowany, opalizujący, sprasowany pigment. Zobaczcie. Coś naprawdę cudownego. Pięknie opalizuje. I nakładam go sobie dosłownie odrobinkę na ten pędzelek, na jego czubeczek. Otrzypuję nadmiar i zaznaczam wewnętrzny kącik. Przede wszystkim tutaj na górnej powiece i tylko tu minimalnie na dolnej. I teraz wracam do paletki. I tak jak Wam pokazywałam, będę nakładała kilka tutaj, ten, między innymi ten, ten i ten cień tu u góry. Pomieszam je po prostu tak, żeby uzyskać taki ładny efekt przejścia od tego cienia do tego pięknego fioletu. I wracam do mojego pędzelka i ładnie sobie zacieram te cienie. I teraz czarnym cieniem, który jest matowy, jest to Makeupgeek Corrupt. Będę rysować sobie kreskę. I tak jak mówiłam Wam w filmiku z nowościami października, użyję do tego pędzelka z Zoevy 322 Brow Line. I to jest taki malutki, skośnie ścięty pędzelek, niby super do brwi, ale jest faktycznie fenomenalny do kreski i odkąd go zaczęłam używać, wygryzł po prostu wszystkie. I będę rysowała sobie kreskę cieniem, ponieważ chcę, aby ona była taka ładnie rozmyta. Także zaczynamy. I dla początkujących będzie o wiele łatwiej właśnie takim pędzelkiem narysować kreskę niż cienkim oraz o wiele łatwiej będzie ją właśnie narysować przy pomocy cienia, a nie eyelinera. Cieniem pracuje się troszeczkę łatwiej. Cieniem pracuje się troszeczkę łatwiej, oczywiście troszkę dłużej, ponieważ ten kolor nie jest tak bardzo intensywny, ale jak na początek jest on o wiele łatwiejszy w poprawianiu i na pewno szybciej się nauczycie nim wykonywać kreskę niż eyelinerem i właśnie takim pędzelkiem. I zaczynam od zaznaczenia tylko i wyłącznie linii rzęs.
I nie przeciągajcie tak po tej linii, tylko po prostu tym pędzelkiem delikatnie wklepujcie sobie ten cień. Bardzo ostrożnie. I teraz będę tym cieniem delikatnie wyjeżdżać tutaj na dolną powiekę, rysować taką bardzo cieniutką kreskę, którą zaraz rozetrę. I to pomoże mi w wyciągnięciu tutaj jaskółki w zewnętrznym kąciku. I co robię, to delikatnie sobie odchylam głowę. Bardzo delikatnie tym pędzelkiem, widzicie, dotykam, a kreskę już mam. I teraz po prostu delikatnie sobie ją wyciągam. I teraz ją sobie pogrubię i tu właśnie przeciągam pędzelkiem i wypełniam. I ja delikatnie sobie tą kreskę jeszcze pogrubię. Jeżeli cośkolwiek Wam nie wyjdzie, coś Wam się nie podoba, to wystarczy wziąć taki wacik kosmetyczny, taką pałeczkę i delikatnie sobie tu to oczyścić. Pamiętajcie, że później będziemy jeszcze nakładać korektor, którym też można sobie zawsze coś tutaj skorygować. Przerwała mi kamera i w tym momencie nie wiem, co jest nagrane, co nie jest nagrane. Mam nadzieję, że jak najwięcej się załapało. W każdym bądź razie teraz zaczęłam zaznaczanie tutaj wewnętrznego kącika na dolnej powiece takim błękitnym cieniem.
Tym tutaj i on wygląda na bardziej błękitny w kamerze niż w rzeczywistości, on tylko opalizuje na taki kolor. I później dodam sobie troszkę tego, tego cienia i tego cienia i tego cienia. Natomiast w kąciku zewnętrznym tutaj nałożę sobie cień z Makeupgeek Nautica. Już ten najjaśniejszy cień sobie nałożyłam i teraz nałożę troszeczkę te ciemniejsze. I teraz nabierając odrobinę cielistego cienia, rozetrę sobie tutaj te cienie. Teraz podkreślę sobie delikatnie brwi. Wytuszuję rzęsy, wykończę makijaż twarzy i za chwileczkę do Was wrócę. I tak prezentuje się już skończony makijaż. Jeżeli Wam się on podobał, może wykorzystacie tą propozycję, dajcie mi znać. Dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas. Do następnego. Pa, pa.